Paula Klimek, jestem tutaj z wami, a ze mną jest Damian Herczyk, trener główny tak naprawdę Das Berserkers Team z Bielska Białej i jesteśmy tutaj w Szczecinie, więc na drugim końcu Polski, bo w drugiej walce wieczoru bije się właśnie zawodnik Damiana na gali EFM 4. Witam Ciebie, Damian. Wcale nie kupę lat, bo jakiś czas temu byliśmy ostatnio u Was z Jackiem na wizycie, a od tego czasu stało się u Was bardzo, bardzo wiele. Brandys, Marta, Rafał, no jest o czym opowiadać.
Cześć, witam. No tak, tak jak mówisz, no dzieje się dużo. Dużo się będzie działo w najbliższych tygodniach, oczywiście pod warunkiem, że no nie odwołają nam tych gal, ale działo się też, no Paweł Brandys niedawno, bardzo świetny występ na gali Babilon. No czekamy teraz też na występ Marty Waliczek, która już, że tak powiem, dopięliśmy formalnie walkę na oktagonie z byłą zawodniczką UFC Pudilową. No ale tak jak mówię, no obecna sytuacja, dzisiaj nawet nie wiemy, co będzie jutro, więc no trzymam kciuki, że do tej walki dojdzie.
Myślę, że chyba jednak najważniejszym takim waszym skalpem jest zwycięstwo Rafała Haratyka na gali ACA z Piotrem Strusem, który był underdogiem i jakby, że tak powiem, zatkaliście hejterów.
Czy wiesz, underdogiem był dla ludzi, którzy nie znają Rafała, no bo ktoś, kto sparował z Rafałem, wie, jaki to jest zawodnik, to oni wiedzieli, że to się prawdopodobnie skończy nokautem. Więc no, wiesz, ja nie mam problemu z tym, że moi zawodnicy są w pozycji jakby underdogów, wychodzą z tego zwycięsko, więc jak widać, wychodzi nam to na plus.
Ale spodziewałeś się, że to będzie tak szybko aż?
Znaczy taki był plan, taka była taktyka, żeby bardzo mocno rozpocząć od pierwszych sekund, przycisnąć Piotrka, nie dać mu się rozkręcić, nie dać mu w ogóle miejsca. Poszedł nam troszkę tym na rękę, że sam taktycznie, nie wiem czemu, ale jakby ruszył on na Rafała, więc tylko przyspieszył to, co było zaplanowane.
A powiedz mi teraz właśnie o tym występie Brandysa, jaki tam był plan i jak to wszystko wyglądało z drugiej strony, zza kulis?
No plan był generalnie identyczny akurat jak w przypadku Rafała Haratyka. Miał tylko być skupiony na tym, żeby nie dać się obalić,
Chociaż tutaj bliżej, bo mi uciekasz troszeczkę.
bronić obaleń i od początku mocno trójkami, czwórkami wchodzić, no i próbować go po prostu ustrzelić. I to też się udało, nie?
A jakieś teraz planujecie miraże po innych organizacjach, czy zakotwiczy raczej już Paweł po tak udanym występie?
Więc to była oferta walki o pas, ale no było to tak nieodpowiedni termin dla nas, że Paweł na roztrenowaniu no nie byłby się w stanie przygotować do tej walki. Więc jak na razie no nie mamy planów. Przypuszczam, że w tym roku już Paweł nie zawalczy, no bo wiadomo, co nas czeka <laughs> za niedługo. <laughs> Więc Co będzie w przyszłym roku, zobaczymy. Na razie jakby tutaj nie mogę nic powiedzieć więcej, jeśli chodzi o Pawła Brandysa.
Zanim przejdziemy do Patryka Chrobaka, który jutro występuje z naprawdę dobrym zawodnikiem, zresztą po zmianie, to chciałam jeszcze zahaczyć o Martę właśnie Waliczek a może najpierw o jej niedawną przeciwniczkę, którą pokonała, Różę Gumienną, która rozwija się teraz w tym MMA, ma udane występy, na razie jest niepokonana. Czy trener to śledzi i co o tym trener myśli?
To znaczy, no, rozwija się, wygrywa walki. Chcieliśmy doprowadzić do walki, żeby Marta biła się z Różą. Oczywiście management Róży no, nie zgodził się na to. Znaczy, z jednej strony można ich rozumieć, że chcą jakby powoli budować Różę. Nie wnikam w to, nie chcieli może jeszcze, no bo jakby nie było, byłaby to bardzo ciężka walka dla Róży, tym bardziej, że miałaby w głowie to, że przegrała z nią w K1, więc no Marta troszkę dłużej jest w tym MMA od Róży. No nie, finalnie nie doszło do tego. Ostatnia walka Róży bardzo na plus, zaskoczyła mnie, także no życzę jej powodzenia i tyle.
A jeśli chodzi o tę walkę z Pudilową, wiemy, że jest jeszcze niepewna, ale jak wyglądały kulisy załatwiania tej walki? Organizacja Oktagon no teraz pnie się, jest taka bardzo medialna, wręcz komercyjna, można powiedzieć, w Czechach. To jest bardzo dobry krok w stronę rozwoju kariery Marty.
Znaczy tak, nie wiem, czy powinienem o tym oficjalnie mówić, aczkolwiek chyba tak, no Marta miała mieć kontrakt z inną federacją europejską, Ares, tam miała walczyć w grudniu. No niestety oni odwołali galę na przyszły rok. No ja stwierdziłem, że tutaj nie ma co czekać. Były rozmowy z KSW, były rozmowy z innymi federacjami, tam się Bellator też przewijał, ale terminowo jakby nam to nie pasowało, bo za szybko chcieli te walki. Więc trochę jakby zasugerowałem tutaj menedżerowi, żeby być może uderzył do oktagonu. No i faktycznie no, udało się te rozmowy i udało się dopiąć walkę w końcu Marcie z Pudilową.
A co do właśnie Patryka, to po tym ostatnio, jak była taka passa no, nieudanych zestawień, które nie dochodziły do skutku, między innymi właśnie Armia Fight Night, teraz w końcu możecie walczyć i tak jak mówię, na drugim końcu Polski, ale chyba nie zastanawialiście długo, czy wystąpić.
To znaczy ja dostałem telefon w ogóle, czy Patryk byłby chętny na walkę o pas, nie wiedzieliśmy jeszcze z kim, czekaliśmy na przeciwnika, potem został podany przeciwnik ze Stargardu, więc klepliśmy to od razu. No Patryk jest młodym zawodnikiem, on nie ma nic do stracenia po prostu, on wychodzi, on się ma bić, jeżeli jego głowa zagra i naprawdę będzie robił to co na treningach, no to naprawdę jutro możemy się spodziewać, patrząc jeszcze na jego przeciwnika, który tak samo efektownie walczy, no to może być naprawdę jedna z lepszych walk na tej gali.
No właśnie, chciałam powiedzieć, że w internecie też takim echem się to odbija, że naprawdę czekają właśnie na to zestawienie, a w związku ze zmianą rywala były jakieś niesnaski, czy raczej był to pewnik i byliście nagrzani na to, żeby wystąpić?
Znaczy, w chwili, gdy ja się dowiedziałem, że wypadł mu przeciwnik, to troszkę zaczęły mnie takie gnębić obawy, że w tak krótkim czasie możemy nie znaleźć no, fajnego przeciwnika, bo to nie jest sztuką znaleźć przeciwnika, który był tam jakiś 0-3, no ja takiej walki nawet bym nie chciał, no bo to jest w ogóle bez sensu. Tak samo można <laughs> przegrać z takim zawodnikiem, a nie ma nic do zyskania. Tym bardziej, że miała być walka o pas. Patryk się nastawił na taką walkę i mega tutaj jestem wdzięczny Norbertowi Sawickiemu, że dopiął walkę i dopiął takiego przeciwnika z rekordem 5-0. Oglądałem tego chłopaka, naprawdę mocny, mocny przeciwnik, ale to jeszcze bardziej zmotywowało Patryka i on jest tak nabuzowany, że no jutro będą <laughs> fajerwerki.
W ogóle ta gala jest bardzo dobra, ma niesamowicie ciekawą kartę. Szkoda tylko, że takie warunki, jakie mamy, nie pozwalają na troszkę szersze rozejście się tego w mediach i tak dalej. No właśnie, a z perspektywy tego roku, bo już tak naprawdę niedługo dobiega do końca, jak trener ocenia ten rok niesamowicie dziwny, szczególnie dla branży sportowej?
Nie no, stracony rok no tak naprawdę. No to ile mogło być walk w tym roku, a ile tak naprawdę było, no to jest tylko ta garstka miała szczęście zawalczyć. No i co, no zobaczymy, co będzie w przyszłym roku, no oby to w końcu wyszło na prostą, bo jeżeli to będzie przyszły rok ma wyglądać tak jak ten, no to ja współczuję w ogóle, no nie tylko sportowcom, no ale to ucierpi naprawdę tutaj cała branża nie tylko sportowa, no.
Jasne. Trenerze, bardzo dziękuję za rozmowę. Widzimy się na pewno jutro na gali. Ja zapraszam wszystkich do zakupienia pay-per-view w cenie 14 zł, żeby móc się cieszyć tą transmisją profesjonalnego MMA, solidnego, za którym zdążyliśmy zatęsknić. Dziękuję bardzo za rozmowę i zaraz porywam trenera zawodnika.
Dziękuję bardzo.
Dzięki. Cyk.